Przyjechałem na targ staroci. Zobaczymy, co dzisiaj tutaj uda się zobaczyć, wyrwać może coś ciekawego. Także witam na vlogu Rafika. Rafik na targ pomyka. Zobaczymy, co będzie. Trzymajcie kciuki, może wpadnie coś fajnego. Lecę. I mamy różnego rodzaju zabaweczki. Proszę bardzo, to jest Kirbyka. Samochodziki. Wszystko, co byście nie chcieli.
To jest naprawdę, że to można kupić, kurde, z ten?
Tak, może pani to popsuć jak najbardziej.
A ja bym to wyciągła i wsadziła w drugi.
No i poprzekładaj. Byli tacy u mnie w szkole, co tak robili, jak nie dawali rady. No, zawsze możesz tak zrobić. Jeszcze trzy godziny i postoimy i może gotowe, tak? Nie psuj tak, popsujesz, to już jest ułożone. I różnego rodzaju kamienie, kamyczki. Tu pozdrawiamy Anię Bogucką. Bo Aniulka się kocha w tych kamieniach, nie? Mega. Ten bardzo ładny. Elegancki. Zobaczcie, jaki piękny talerz. Jaki śliczny wzór. I zaledwie osiem euro. Ale piękny. Yes, please. I teraz tutaj za dwa euro kupiliśmy taką paterkę takiego liścia. Jak ktoś będzie chciał z liścia, to dostanie. <laughs> Pakujemy i lecimy dalej. A patrzcie, to kolejny piękny talerzyk. Kolejny holenderski piękny talerzyk. Elegancki. I te ich kafle, te ich kafelki, kurcze ozdobne. To jest mistrzostwo świata, nie? To jest mistrzostwo świata. Zobaczcie, jakie ładne, malutkie, miniaturowe wazy z dynastii Ming. Ale śliczne. Otwierane. Bardzo ładne. Świetne, naprawdę świetne. To już jest taki troszkę droższy talerz. siedemnaście pięćdziesiąt, ale jest przepiękny. W oryginalnym futerale. Widać, że trochę swoich lat ma.
Piękne. Naprawdę piękne. I tą oto okrągłą łyżeczkową misą pozdrawiam czarną Y. Ależ piękności. Ależ piękności. Tym razem nie ma tutaj aż tak wspaniałych rzeczy, żeby nagrywać, pokazywać. Bardzo dużo ubrań, ciuchów. Nie wiem. Całkiem inny targ niż jakiś czas temu, co byliśmy z Markiem i z Robertem. Za dużo ciuchów. Naprawdę. Tak jakoś przeszło to na modę. Może dlatego, że jesień. Nie wiem. Ale nie ma wam co nagrywać. Może jeszcze parę regałów zostało do przejrzenia, parę rzędów. Może się coś uda, zobaczymy. A tak to lecimy dalej. Tu jest takie troszeczkę starsze stanowisko. Zobaczcie, jakie ładne kuchenki gazowe starsze. Są jakieś fanty, podkładeczki, łyżeczki. I są piękne młynki stare do kawy. Kiedyś to musiało wyglądać, jak to wisiało na ścianie, nie? W kuchni, przepięknie. A tu proszę. Dla niej, dla niego, dla albo odwrotnie, albo tak, albo tak. I różne obrazy jakieś. I proszę bardzo, kamienne. Kamienne moździerze. Super. Patrzcie, jakie piękne odważniki.
Zitten eikmerkjes aan hoor. Dacht ik.
<laughs> I can record video with you? <laughs> Patrzcie, pana, <laughs> jak sobie przebił gwoździa. <laughs> Jest very beautiful.
Eik, eikmerkjes.
Very nice.
Kijk, hier is ook eikmerkjes.
Patrzcie, jakie ma stemple. Że był dopuszczony do ważenia. Tutaj macie trzy kilogramy, dwa kilogramy, kilogram. How much? How cost this everything?
Uh, allemaal?
Yes.
Die ook?
Yes.
Deze?
Everything.
Deze ook.
How cost?
Uh, tien.
Yeah.
tien euro.
ten euro. dziesięć euro cały komplet, jeżeli by ktoś chciał. Kurczę, naprawdę piękne. Wyglądałyby bardzo zacnie. Super, very nice. I tutaj jeszcze macie malutkie. Piękne.
<laughs> Nie mogliśmy się oprzeć. Kupujemy dżownicę. Będziemy sobie szamać. No. Takie oto kurcze stoisko ze słodkościami. To ostatnie stoisko, które odwiedzamy. Kupujemy smakołyki na drogę i jedziemy do domku. Nie ma co oglądać, nie ma co ciekawego. Kupiłem parę rzeczy, ale to takie rzeczy, których nie mogę pokazać, to są prezenty. Może gdzieś kiedyś zobaczycie. A my uciekamy. Uciekamy. Thank you very much. Yes, have a nice day. Lecimy do domku. Na razie.